Hej, przychodzę tutaj do Was z takim filmikiem, co takiego warto zamówić tutaj w najnowszym katalogu, który trwa tylko 2 tygodnie tak naprawdę i dużo mam pytań, co zamówić, co warto zamówić, co się opłaca, więc zaraz Wam tutaj pokażę, tylko sobie posmaruję i lecimy z koksem. Jest dużo tutaj dużo fajnych ofert cenowych, więc zaraz tutaj wszystko Wam pokażę, tym bardziej, że mam tutaj pozaznaczone, ale też pokażę, co sobie zamówiłam i co już do mnie przyszło. Więc zaczynamy. Dobra, naprawdę ceny są rewelacyjne. Wszystko jest tak mniej więcej 50% taniej. Tutaj mamy tusz, kredki do oczu, wszystko jest 52, 50, po 50, po 50. Tu olejki do ust, naprawdę świetne, więc też polecam. 60% nawet taki zapach, więc no to jest naprawdę rzeczywiście Black Friday. Ja bym dała w ogóle, ponieważ ten katalog trwa 2 tygodnie tylko, więc no to tak są naprawdę 2 tygodnie, two Black Weeks, by można było tak powiedzieć, więc bardzo atrakcyjne ceny i jest czym wybierać. Na przykład ten cudowny zapach Lucia 59% taniej, więc fajne, fajne ceny. Co jeszcze takiego fajnego tutaj można zobaczyć? Otóż mamy tutaj taką nowość, kremowy żel pod prysznic z ekstraktem jagód, jest tu też krem do twarzy, naprawdę pięknie pachnie, też jest fajny cenowo, to sobie zaznaczyłam z takich fajnych rzeczy. Są też takie mini, mini szmineczki tutaj za jedyne 9,99. Oczywiście dla klubowiczów jest 20% taniej, więc też sobie zaznaczyłam i też Wam pokażę, ponieważ sobie to zamówiłam na spróbowanie, bo jeszcze nigdy ich nie miałam, więc też sobie zobaczę, jak to w ogóle wygląda. Oczywiście nasze rewelacyjne tusze Wonderlash, też w super cenie, które sprzedają się jak świeże bułeczki i są rzeczywiście świetne. Jest tam tutaj też wodoodporny, mega go polecam, ponieważ bardzo go lubię, naprawdę jest super. Dobra, co my jeszcze tutaj mamy? Mamy mój ulubiony podkład, teraz go używam. Jest to podkład Giordani Gold Euphoria. Też jest w promocji, więc jeżeli ktoś chce takiego lekkiego podkładu, ale naprawdę dającego radę, mega polecam. To sobie zaznaczyłam.
Co tutaj jeszcze mam takiego fajnego? Otóż oczywiście zestawy Novage. To zawsze będę polecała przy zakupie w ogóle jakichkolwiek produktów Novage. Tutaj mamy też peeling enzymatyczny w bardzo atrakcyjnej cenie. To też jest fajne, więc warto sobie zobaczyć. Oczywiście wellnessy. Ten zapach jest cudowny i świetna cena, więc mega go polecam. To jest też super. I co my tutaj jeszcze mamy? Naprawdę dużo, naprawdę dużo, dużo, dużo fajnych produktów. Tu są moje ulubione dwa zapachy w świetnych cenach. Można już sobie zacząć robić, szykować prezenty, czy to na Mikołaja, czy to pod choinkę. Już powoli trochę tak myśleć o tym, tak? Co ja tutaj jeszcze mam? Dalej nasze takie czekoladowe, tutaj jest żel pod prysznic, mydełka. Bardzo polecam, żel pięknie pachnie, nawet ciało pachnie jeszcze po umyciu tą czekoladą, więc jest super. Z takich nowinek mamy tutaj olejki do włosów i ciała. Też pokażę, jak to wygląda, bo też sobie zamówiłam, bo uwielbiam olejki, więc sobie zamówiłam na spróbowanie. Oczywiście Duologi, nasza seria, ale tutaj jest nasz ten cudowny spray upiększający, taki CC Duologi, który jest świetny, więc mega polecam. Oczywiście Baby O, mega dla małych dzieci, zresztą dla całej rodziny, to już pewnie wiecie, bo to już powtarzam milion razy, że Baby O to jest coś niesamowitego. Zresztą bardzo polecam obejrzeć cały katalog, bo jest w czym wybierać. Ja zaraz jeszcze powiem o jednej niespodziance. Oczywiście Tender Care w super cenie 9,99. Nasze cudowne już takie świąteczne zapachy, mydełka ciasteczkowe, pięknie pachnące, też polecam. Takie do prezencika malutkie można dołożyć, więc super. No i takie fajne małe kremiki o zapachu różnych herbat. Jest czarna herbata, zielona herbata, biała herbata. Też pokażę, bo zakupiłam sobie. Więc super. I takie mini spraye, więc mega polecam ten katalog. Jest świetny. Świetny, jest bardzo duży wybór produktów w super atrakcyjnych cenach. A co najważniejsze, a teraz pokażę, co ja tutaj mam. Mam taką wielką pakę, więc zaraz zobaczymy, co ja tutaj sobie zamówiłam, ponieważ już każdy chce używać tych produktów. I na pierwszy ogień idą mydełka. Mam 4 mydełka.
Mydełka dla klientów. Oczywiście widzieliście, że sobie posmarowałam usta Tendercare'em. Tutaj mam też Tendercare'a. Z takich rzeczy. Tu opaska do włosów. Ja sobie będę tam rzucać z tyłu. Tutaj mam ten zapach właśnie z tej strony, takiej z tych jednych z pierwszych. Tutaj jest ten żel pod prysznic o nowym zapachu. Taki fajny. Tu oczywiście szampon przeciwłupieżowy, mój ulubiony, aby nie mieć łupieżu. Tu jest ten olejek do twarzy i ciała, więc będę sobie testowała i dam znać, jak się sprawdza. Ale ja lubię takie rzeczy. Pasta do zębów, podstawa. Tutaj z super sprzedawcy programu wzięłam sobie Omegę. Była w super cenie, więc byłam zdziwiona, bo ja to kocham. Byłam zdziwiona, bo ja to kocham, więc jak tylko zobaczyłam, że można coś wziąć z wellnessów, to sobie wzięłam. Oczywiście witaminy dla moich dzieciaczków, żeby były zdrowe. A powiem Wam, że zachorowań jest teraz mnóstwo w szkołach i nauczycielki chorują i nie wiem, czy słyszeliście, ale jakiś powrót COVID-a, więc trzeba się bronić przed tym świństwem. Więc witaminy, witaminy. Oczywiście dla mamy, czyli dla mnie, witaminy też, to podstawa jest. Tutaj mam taki zestaw męski, to też dla klienta. O, taki zestaw męski, można zrobić z tego fajny prezencik dla Mikołaja. A, tu jest ten zestaw trzech tych kremików i ja już tutaj zaraz otwieram. Dobra, i ja już tu otwieram te kremiki. Zobaczymy. O, to są takie malutkie kremiki z taką fajną zakrętką. Tu jest biała herbata. Ja sobie to otworzę. No bardzo fajne takie, dorzucić można, dorzucić do prezentu, ale też można właśnie fajnie, bo do torebki taki malutki kremik jest świetny, więc mega się cieszę. Tam z moimi witaminami oczywiście miałam szejka, bo ja mam subskrypcję. Teraz była czwarty, czyli nie wiem za ile tam było za to, za złoty coś. Cały ten zestaw zamieniłam sobie szejka czekoladowego na zupę grzybową, bo można sobie w każdym momencie zamienić smak w subskrypcji, więc sobie teraz spróbuję zupę, jak ona smakuje, bo nigdy nie miałam. Tu mam jeszcze tusz do rzęs, dwa takie fajne ozdabiacze do paznokci, żeby malować wzorki, biały i czarny. Moje dziecko sobie zażyczyło. A i tutaj jeszcze mam Olejek do ust. No i te dwie małe szmineczki. Też fajne. Tutaj żeby sobie na przykład, no nawet nie są takie, moje dziecko sobie wzięło pomarańczową, a ja sobie wzięłam taką na spróbowanie. Zobaczymy, jak to będzie się sprawiało. No i to była niespodzianka dla mnie. Teraz wyciągniemy. Za złotówkę dostałam taki dzbanuszek do herbaty. Jako niespodziankę i oczywiście najnowsze katalogi. Więc to by było na tyle. Zapraszam do przejrzenia katalogu, może Wam coś... Zapraszam do przejrzenia katalogu, może też Wam się coś spodoba. Bo jeszcze został tak naprawdę tydzień, a później już katalog świąteczny, więc super, super, super nowości. Jeżeli będą jakieś pytania, to piszcie w komentarzu. Ja tylko przypominam, że dla osób, które się zapiszą w tym katalogu, mamy cudowny program Witamy, czyli po prostu w pierwszym, drugim, trzecim, w trzecim kroku jest świetna torebka, a dla osób, które zaproszą osobę, to też są piękne torebki, więc zapraszam do oglądania i pozdrawiam.